Siema. Chapter zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy poprzedni, czyli po pokonaniu Haralda. Gaban komentuje, że gdyby trójka pozwoliła tak królowi szaleć, to by przyniósł on wielką katastrofę, ale na szczęście udało się go pokonać, pomimo jego regeneracji. Dodają do tego, że jest to szokujące, że ktokolwiek był w stanie go poskromić i całe szczęście, że Loki był z nimi, ponieważ święty skarb Elbafu, który zjadł, jest zbyt potężny i działał na ich korzyść. Shanks przypomina sobie rozmowę z ojcem Lokiego, który mówi mu, że dołączy do rycerzy i wówczas Elbafowi się to opłaci. Rudy przypomina sobie również rozmowę ze swoim ojcem, który oznajmia, że jeśli ten ma jakieś pragnienia, niech młody je zdradzi, a na pewno je zrealizujemy, ponieważ byłeś tam na dole zdecydowanie zbyt długo i trzeba cię teraz rozpieścić. Shanksa zaczyna coś kuć w sercu po przypomnieniu sobie słów ojca, a Gaban mówi, że nie powinieneś żalić się na okoliczności swojego urodzenia, ponieważ nie miałeś na to wpływu. Rudy się wydziera, dlaczego Harald musiał zginąć, w końcu był taką prawilną mordą, a Gaban kontruje, że to nie twoja wina, poza tym jesteś tutaj z jakiegoś powodu i życie każdego ma jakieś znaczenie. W międzyczasie zapłakany Loki ubolewa nad stratą swojego ojca, komentując, czy takie coś się dzieje, gdy kochasz swój kraj tak mocno. Przechodzimy do Marijoy, gdzie Imu komentuje porażkę Haralda, mówiąc, że był antycznym gigantem, który uzyskał regenerację, a mimo to ktoś go pokonał i czy na Elbafie czai się coś, o czym nie mają pojęcia? Gorosei mówią, że powinni zbadać pentagram wyrzeźbiony na Elbafie, a Imu odpowiada, że nie ma sensu, ponieważ to by skutkowało kolejną śmiercią boskiego rycerza. Imu dodaje do tego, że każdy pakt przychodzi z ceną, którą trzeba zapłacić. Jest to również szkodliwe dla samego Imu, który te pakty wydaje. Nerona Imu mówi ponadto, że Harald nie miał wyrzutów sumienia, by sprzymierzyć się ze zwykłymi ludźmi, że jest to godne pogardy, ponieważ był członkiem legendarnych gigantów, którzy cenili wojenki i że gdyby zaprosić go do światowego rządu, to mógłby zniszczyć tą organizację od środka. Jakby tego było mało, dodaje, że Elbaf w życiu nie powinien mieć takiego króla i to, co się stało, udowadnia, że historia nie kłamie. Nigdy się światowy rząd nie dogada z Elbafem, a ponadto Elbaf jest jednym z D. Wracamy do wydarzeń po zabiciu Haralda. Jarol mówi, że po tym incydencie cały kraj będzie w chaosie, a Loki oznajmia, że weźmie ze sobą ocalałych żołnierzy i wypływa w morze. Oznajmia też, że pomimo prośby Haralda, by opowiedzieć wszystkim, co tu się dokładnie wydarzyło, Loki nic nie powie, ponieważ nie wie jak, i prosi zebranych, by też nie puścili pary z gęby.
Jarul krzyczy, że jeśli nic nie powiedzą, to przecież cię oskarżą o zabójstwo, ponieważ jesteś winny za byle co, a syn Haralda kontruje, że gdyby ten miał zostać królem, to nie ma bata, by przejawiał uległość ojca i musi to załatwić po swojemu, czyli zemścić się na światowym rządzie. Jarul próbuje go powstrzymać, ale Loki jest nieugięty i wyjeżdża z Elbafu. Wracamy do aktualnych wydarzeń Wyspy Gigantów, gdzie Loki opowiada swoją historię Hajrudinowi, w zasadzie ją kończąc. Mówi, że nie chciał gadać każdemu, że zabił swojego ojca, ponieważ nie chciał, by jego ideały umarły. I czy faktycznie powinien zdradzić prawdę? Oto jest pytanie. Gaban potwierdza słowa Mrocznego Księcia, a Hajrudin mówi, że Jarul od zawsze był przeciwny twojej egzekucji, bracie. I teraz rozumiem, dlaczego postanowiłeś nie wyjawić prawdy. Mówi jeszcze, że światowy rząd od zawsze był naszym wrogiem, z tego co mówisz, i co oni dokładnie zrobili z Haraldem, tego nikt nie wie. Hajrudin przeprasza swojego brata, mówiąc, że najwidoczniej tak samo myśleliśmy o ojcu i dla dobra Elbafu walczmy razem jako bracia.
Cześć, bracie.
Dzień dobry. Cześć, braci kochany.
Nagle pojawia się potwór stworzony przez Killingama. Wszyscy są przerażeni, a Loki się uśmiecha, mówiąc, że będzie to dobra rozgrzewka dla niego. Po czym całkowicie zdejmuje kajdany i wreszcie się może poruszyć. Gaban prosi Choppera i Sanjiego, by ci pomogli mu uratować jego syna, a Luffy mówi do Lokiego, że chce zobaczyć, jak walczysz, ponieważ jestem tego bardzo ciekawy. Rozdział kończymy tym, jak Loki używa Ragnira do zaatakowania potwora lodowym atakiem, roztrzaskując go jak lustro. A wszystko odbywa się na oczach zszokowanego Luffy'ego. Rozdział petarda, bardzo długi i bardzo mi się podobał. Warto było czekać 2 tygodnie, naprawdę było warto. A teraz 6 przemyśleń. Po pierwsze, to co mi się nie spodobało, znaczy to nie jest nic wielkiego, ale mamy tutaj pokazane wspomnienia Shanksa, gdy ten jednak wrócił na Marijoy, spotkał się ze swoim ojcem, ojciec był ucieszony, mówił, że o Jezu Shanks, ale miło cię widzieć, wreszcie się jako rodzina zjednoczyliśmy. Żyłeś tam na dole wystarczająco długo, pewnie masz tego dosyć. Powiedz cokolwiek, co chcesz i ja ci to spełnię. Czy chcesz jakąś prywatną niewolnicę, czy nie wiem, własny zamek, daj znać i ja ci to załatwię. I go to bardzo boli, nie dziwię się, bo jednak Shanks jest ludzki, ma swojego ojca Rogera, takiego przyszywanego. Ale chodzi tutaj o to, że Figarland mówi, że no tam na dole żyją same robaki, nie należy ich jak ludzi traktować, że generalnie supremacja światowego rządu. I dlaczego nie ma jakiejś takiej wspominki o rodzinie Doflamingo, w sensie Doflamingo, Corazon i ich starzy, którzy z własnej woli Opuścili Marijoy. Wiem, jak to się skończyło, że generalnie Doflamingo był bardzo wkurzony, bo też się nad nim potem wyżywali, potem przebudził królewskie haki generalnie i z tej ziemi musieli odejść. To jest też w sumie ciekawe, dlaczego oni nie pozwolili mu, w sensie światowy rząd, wrócić. Bo jakby to była decyzja jego rodziców, to ich powinni w zasadzie zbanować, a dzieci jakby były siłą wzięte przez tych starych, więc dlaczego w sumie Doflamingo nie mógłby wrócić? Ale no, to jest ewentualnie temat na inny odcinek, ale no zastanawiam się, dlaczego jakby on nie wspominał, że no ty żyłeś wystarczająco długo tam na dole, pewnie masz dosyć, nie rozumiem tego głupca Don Quixote, który z własnej woli tam podróżował na dół, ale z tego wynika, że mimo że był ten Rubito, to był zwykłym śmieciem. Coś takiego powiedzieć, żeby jeszcze bardziej Shanksa dowalić. No zabrakło mi tego, wierzę, że można było to spełnić. Tak samo, ponieważ w poprzednim roku był chapter właśnie opisujący taką chronologię względem Marijoy. Tam były właśnie pokazane, że tutaj 20 lat temu właśnie Shanks wrócił bodajże na Marijoy, potem tam gadał z Shamrockiem, potem tam minęło 5 lat, potem coś tam Elbaf. I jest taka pokazana jakby chronologia wydarzeń między Elbafem a Marijoy. I właśnie tam można było właśnie wpleć to gdzieś tak na jeden kadr, może nawet na pół kadru, jakąś taką monolog, nie wiem, Garlinga czy Sommersa, kogokolwiek właśnie, że nie rozumiem, dlaczego Don Quixote odeszli, przecież są jedną z tych 20 rodzin, no powaliło ich, coś takiego dowalić, no zabrakło mi tego. Nie jest nic dużego, to jest szczegół, to jest bardzo mały detal, ale uważam, że gdyby to się pojawiło, to byłoby jeszcze lepiej, byłaby taka jeszcze bardziej śruba dokręcona. Kolejny temat jest taki, że ten kadr z płaczącym Lokim, który wręcz siedzi przy swoim zabitym, zmarłym ojcu, ta scena nadaje się na Oscara. To jest tak fenomenalnie pokazane. Też na tym kadrze po prawej stronie widzimy, jak Loki gada z Gabanem, dlaczego Harald musiał zginąć. Byłem za słaby, by go obronić i tu też ten kadr jest po prostu fenomenalny. Ja to samo mówiłem o kadrze, gdzie Xebec, czyli osoba, która najbardziej ze wszystkich ludzi chyba w tym One Piece chciała żyć. Osoba, która nie chciała się poddać, a on wręcz został dotknięty do rewersji i wiedział, że traci na sobą panowanie i poprosił Rogera i Garpa, by ci go zabili. Tamta scena zasługiwała na Oscara, co prawda potem zwalili z Xebekiem, bo No po prostu te kulminacyjne momenty moim zdaniem zwalili, ale w tym przypadku to, co pokazali na tym kadrze z płaczącym Loki, to jest po prostu Oscar, to jest murowana scena i chwała Odzie, bardzo mi się ten kadr podoba. Naprawdę, jak on został tak narysowany, że Loki mówi, że czy to jest cena, którą musisz zapłacić za bycie właściwym królem, czy to się opłaciło, pacyfisto, i on płacze nad tym, bo on nie chciał swojego ojca zabić. To było po prostu, to było emocjonalne, naprawdę, no nie poleciała mi łezka, nie był to ten moment, ale no poczułem to, naprawdę poczułem to. Trzeci temat jest bardzo ciekawy. Imu mówi, że no szkoda generalnie, że Harald jako antyczny gigant poległ, że to jest dziwne, że ktoś tam go pokonał, ale generalnie on też mówi, że on podpisał z nim pakt i Harald zginął i jakby to jest taki barter, czyli to jest taka wymiana. Ja ci coś dam i ty mi coś dasz. I generalnie Imu dał Haraldowi tą regenerację oraz jeszcze większą siłę, jakby było mu mało. A w zamian Imu też powiedział, że... Znaczy on coś zainsynuował, że Imu też jakby osłabł w pewnym sensie, że to jest jakby... No, że Harald otrzymał jakby większą siłę, ale jakby stracił wolność, więc coś tu i coś tu. A Imu zyskał z plusu swojego poplecznika, może jakby nad nim panować, ale tak wydaje mi się, że osłabł, że on osłabł, że w momencie, gdy osoba, której te moce przekazał, permanentnie zginie, no to Imu generalnie traci jakąś swoją moc, którą przekazał temu Haraldowi w tym przypadku i staje się słabszy. I mam taką teorię właśnie, że tak samo było z Xebekiem właśnie, że osłabł, że kiedyś Imu był jeszcze silniejszy, ale wraz ze śmiercią Xebeca osłabł. I teraz też było to pokazane właśnie na Haraldzie. I jeszcze jacyś rycerze zginą. Nie wiem, czy trzech, czterech i Imu będzie faktycznie słabszy i Teach i Luffy to wykorzystają, by go pokonać, bo aktualnie nie są w stanie. No zobaczymy. Ale no tak wygląda, bo on tam coś wzdycha też, jak mówi o tym, że też jakby został przez to dotknięty, więc ciekawy temat. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy to jest jakaś podpucha od Ody, czy coś tutaj faktycznie się kryje. I kolejny temat, również nawiązujący do Ima, jest taki, że on mówi, że w przeszłości faktycznie światowy rząd chciał się sprzymierzyć z Elbafem, ale oni odmawiali, że jednak historia ma rację, że światowy rząd się nie dogada z Elbafem i że nie należy ich traktować poważnie, oni są od D. I teraz pytanie, czy faktycznie te Rasa tych gigantów niektórzy, no bo wiemy, że Saul jest z D, tak, ale jest masa różnych klanów gigantów, przecież też wielu z nich żyje poza Elbafem, ale chodzi o ten jakby taki, nie wiem, jakiś taki wybrany ród tego Elbafu, nie wiem, czy ten królewski może, czyli właśnie Harald, a może ten D od tej pierwszej żony Haralda, albo może właśnie tej drugiej, czyli tej matki Hajrudina, ale generalnie czy jakaś tam, czy ród Haralda jest od D faktycznie i dlatego jakby cały czas odmawiali kooperacji ze światowym rządem, czy może on ich po prostu nazwał D, ponieważ nie potrafi się z nimi ugadać, nie potrafi z nimi wejść w jakieś lepsze interakcje. Tak samo jak Sabo. Znaczy my nie jesteśmy pewni, ale Sabo prawdopodobnie nie jest D. On jest rewolucjonistą, ma potężny owoc, który też uciekł przed Imu ledwo z sali tronowej i też, czy w tym przypadku Imu może potraktować Sabo jako D, mimo że nie jest D, ale po prostu oznacza go jako kogoś, kto sprzeciwia się Tenryubito, czy faktycznie jest to klan D? Nie mam pojęcia, nie potrafię tego rozgryźć, ale mam nadzieję, tak mi się wydaje, że po prostu oni nie są od D, że Elbaf nie jest od D jak, nie wiem, jak... Bo było naprawdę tylko sporo. Było sporo, tak samo jak rodzina Xebeca, tak samo jak rodzina Clovera, czyli tego głównego badacza, tego głównego archeologa z Ohary, tak? Saul z Elbafu również. Było trochę tych klanów D. Mam nadzieję, że ta rodzina z Elbafu nimi nie będzie. Po prostu oni będą, jakby nie będą tym D, ale będą po prostu cały czas opierali się Imu, będą mieli swoje jakieś takie przekonania, nie będą wchodzili z nimi w interakcję i dlatego ich oznaczył jako D, czyli osoby, które nie chcą z nim wejść w jakiś sojusz, ale nie należą do tej tajemniczej rodziny. Kolejny temat jest taki, że mnie to bardzo wkurza, ja nie wiem, ja albo jestem za głupi i tego nie rozumiem, albo coś jest tutaj ewidentnie nie tak, bo kolejny raz widzimy, jak Gaban, czyli lewa ręka Rogera, powiedzmy ten trzeci najsilniejszy, który był na Laugh Tale, który poznał historię Pustego Wieku, no bo my wiemy, że prawdopodobnie na Laugh Tale znajduje się jakiś wielki poneglif albo nawet sterta poneglifów i tam jest spisana historia Pustego Wieku, no bo wiemy, że było powiedziane kilka razy, że załoga Rogera popłynęła na tą ostatnią wyspę, na Laugh Tale, i tam dowiedzieli się wszystkiego, tam o Pustym Wieku bodajże, że zaczęli się śmiać, że taka była ich reakcja, że tam właśnie, bo wtedy mówił Roger, że Joy Boy żyłeś w fenomenalnej erze, zazdroszczę ci i tak dalej, ale no Gaban też się o tym dowiedział, to nie tak, że on tam był obecny i on się śmiał z dupy nie wiedząc, że on tam obracał się wśród pań, jeszcze wódę chlał, no nie, on też zrozumiał, co tam jest napisane, bo pewnie Oden czytał to na głos, więc Gaban to usłyszał. On nie ma wady słuchu, on ma bardzo takie wyczulone zmysły, tak samo jak Rayleigh, więc on się dowiedział o tym wszystkim i co? Z tego wynika, że w tej historii Pustego Wieku nie jest nic wspomniane o Imu, o jakiś, nie wiem, o tym tajemniczym bycie, o tym królu, który zyskał potężny owoc, no bo jakby to wygląda tak, że te poneglify spisał klan Kozuki, czyli ten klan z Wano. Oni stworzyli te poneglify z takiego tajemniczego kamienia, którego nie sposób zniszczyć, przynajmniej z tego co wiemy. I nie da się tych poneglyfów zniszczyć, dlatego one są rozsiane po całym świecie właśnie, by zapobiec światowemu rządowi, by on położył na nich łapska. No i Kozuki niekoniecznie znali tą historię Pustego Wieku, oni dostali informacje od Joy Boya, może od Davy'ego Jonesa, by spisali właśnie na tych poneglyfach historię Pustego Wieku. No i możliwe, że Joy Boy nie przekazał im wszystkiego, ale generalnie no nic nie było powiedziane o Imu, że on, no bo to jest cała historia Pustego Wieku, to jest 100 lat, tak? Więc jakby może to się dzieje po tym, może właśnie potem on Imu rozdał te moce po śmierci Joy Boya, czyli powiedzmy te 20 lat po skończeniu Pustego Wieku. No nie wiem, ale no w środku Pustego Wieku znajduje się wiele niewiadomych, tak? Czyli to, że na przykład Lily, Nefertari Lily nie wróciła na Arabastę, tylko właśnie była jakby po pokonaniu Joy Boya, tego starożytnego królestwa, ale nie wróciła na Arabastę. Jest takich wiele informacji i wydaje mi się, że tu jest jakaś większa dziura, że nie wiem jak to traktować, nie potrafię tego za bardzo zrozumieć, ale no na tych poneglyfach na pewno jest wpisane, co się dokładnie stało z tym starożytnym królestwem, pewnie jest wypisana lista tych 20 państw, kim jest Emeth, kim była Zunesha, czyli ten słoń, pewnie coś tam o Toki się dowiemy, gdzie dokładnie się urodziła, czy na tamtym starym Wano, czy gdzieś indziej. No jest wiele informacji, ale generalnie to co, to nie dowiedzieliśmy się o tym Imu wszystkim. Nie wiem, no nie rozumiem, nie wiem, my pewnie dowiemy się tego, jakiś wgląd dostaniemy w tym roku i w kolejnym, ale ja po prostu gdybam, no mnie to dziwi, bo gdyby tego nie wiedział Shanks, bo on jest jednak Figarlandem, on też mało wie, znaczy był tam na Świętej Ziemi, coś tam się dowiedział o Imu, o tych paktach i tak dalej, ale on jakby miał wgląd w to wszystko, tak, no bo był szpiegiem, ale Gaban widział historię Pustego Wieku, tak, więc nie ma jakichś takich, nie wiem, przypuszczeń, gdyby on powiedział coś w stylu, no coś tam Roger mówił, że jakiś tam Imu był spisany w kronikach i wielokropek dać, że jakimiś tam mocami włada, ale nie znam szczegółów i wielokropek. I okej, jest fajrant, ale nic takiego nie powiedział. On nic takiego nie powiedział, on wręcz był taki zdziwiony, że okej, mordo, jakiś Imu istnieje? Nie wiem. Słuchajcie, więcej od Gabana wie ten trans. Ten trans, co rozmawiał z Sabo i z Dragonem, Iwankow, że tam Nerona Imu, że był kiedyś królem, no nie wiem, mnie to dziwi. Nie wiem o co tu chodzi, czy Gaban cały czas był nachlany jak świnia, jeszcze coś tam ćpał czy co, ale no to jest dla mnie dziwne, nie rozumiem tego.
Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz. Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
I kolejny temat, ostatni w zasadzie jest taki, że finał tego chaptera jest taki, że Loki używa tego swojego młota, Ragnira, by zaatakować tego potwora stworzonego przez Killingama i on wykorzystuje lodowy cios. To dziwi, bo to jest jakby można powiedzieć żywioł lodu, okej, rozumiem, ale kilkanaście chapterów do tyłu widzieliśmy, jak Loki, jeszcze co prawda nie w pełni oswobodzony, totalnie wkurzony, wykorzystał swój młot. Właśnie nie jestem pewny, czy on wykorzystał swój młot, czy swoją moc owocu. Tutaj nie jestem pewny, w sensie, ale wydaje mi się, że to jest młot. Że on wykorzystał swój młot i on nie dość, że podpalił Elbaf, to jeszcze użył błyskawic, więc co, on włada trzema elementami? Ogniem, lodem i błyskawicami? Nie wiem, ale to jest przepotężny byk i ja wiedziałem, że Loki jest potężny. Jakoś tak nie miałem napisanej skali, bo wiedziałem, że nawet jak patrzycie na jego design, to wiecie, że to jest wielki byk. To nie jest jakiś, nie wiem, poziom Hajrudina, znaczy z całym do niego szacunkiem. On jest potężny też, ale Loki jest od niego przynajmniej 4 razy silniejszy. I on, nie dość, że on ma ten potężny młot, ja też no, nie spekulowałem, że to jest jakiś, wiecie, jakaś ta mityczna wiewiórka, ale on jeszcze ma własny owoc, więc on w zasadzie włada dwoma owocami. Jest też potężnym bykiem, bo jest też tej rasy antycznych gigantów, więc no, on jest też może nawet w swoim prime, bo on ma aktualnie chyba 65 lat, jest odrobinę chyba młodszy od Big Mamy. Ja nie wiem, czy to jest jego prime, czy jest blisko tego, bo Harald miał chyba 110 lat jak umarł, to on już był taki postarzały, ale generalnie no Loki jest bykiem, ja wiedziałem, ja nawet mówiłem to kiedyś, przed chyba trakcie backstory Xebeca, że ja już mam tego dosyć, to był moment właśnie, gdy byłem na Xebeca wkurzony, że on jest spermiarzem i tak dalej. Powiedziałem, że ja chcę już koniec tego, ja chcę powrót do rzeczywistych wydarzeń Elbafu, by zobaczyć właśnie potęgę Lokiego. I ja już wiem, że to będzie byk. Ja już mogę wam powiedzieć otwarcie, znaczy oczywiście to jest moja teoria, ale ja już wiem, że Loki wyjdzie z tych podziemi Elbafu, wejdzie jakby na ten normalny poziom, zaatakuje Gunko w formie Imu, czy tam Imu w formie Gunko i zada duże obrażenia i Imu będzie przerażony. Tak, wiem, że tak będzie, czuję to. I on jeszcze skondensuje swój atak z Gabanem i Luffym i Imu zostanie wypędzony. Gunko będzie nieprzytomna, pewnie jakieś tam dostaniemy lekkie flashbacki właśnie jej i Brooka. Ale no, mówię, ja też nie chcę jakby tworzyć takiej wizji, co będzie na Elbafie, jak się zakończy, ja nie wiem, bo to jest bardzo nieprzewidywalne, ale wydaje mi się, że oni Imu wypędzą. To nie będzie tak jak na Egghead, powtórka z rozrywki, że cudem udało im się uciec, że jakieś haki J-Boya odpieczętowali. Nie, to nie będzie cudem udało się uciec, oni faktycznie jakby wycofają tą potęgę Imu i Imu będzie całkowicie obsrany. Tak coś czuję, że Imu właśnie się zorientuje, że to jest ta potęga, czyli Loki, który ukrywał się na Elbafie. Jeszcze pewnie uzna jakoś Gabana, nie jakoś mocno, ale jakoś tam uzna. Gunko będzie nieprzytomna, potem może dostaniemy jakieś właśnie flashbacki i dostaniemy większy wgląd, że ona miała zrobione pranie mózgu, ale potem znowu cofnie się do swojego stanu i będzie dalej jakby tym standardowym boskim rycerzem i się wycofa z Sommersem i Killingamem. A potem będzie Lotstar, na którym dostaniemy więcej informacji. Znaczy to będzie Lotstar, ta ostatnia wyspa i od niej dostaniemy się na Laugh Tale, czyli właśnie na tą wyspę, na której załoga Rogera dowiedziała się o pustym wieku. Tak to widzę, ale jak dokładnie zakończy się Elbaf, czy faktycznie oni wypędzą Imu, czy wyspa zostanie całkowicie zniszczona jak Ohara, nie mam pojęcia, ale wiem, że będzie grubo. Ja już to widzę, będzie grubo, ale powiem wam, tak reasumując, chapter petarda. Bardzo mi się podobał, był naprawdę długi, ja go czytałem dłużej niż zazwyczaj. To mi się podoba. Naprawdę to mi się podoba i rozumiem, że... Znaczy też kim ja jestem, by narzekać, tak? Ale 2 tygodnie czekaliśmy na ten chapter i w pełni zasłużony. Niestety za tydzień jest przerwa, więc kolejny chapter za 2 tygodnie. Ale czuję, że będzie dowalony, że ten chapter będzie jeszcze dowalony, że w kolejnym chapterze dostaniemy jakieś większe interakcje z Killingamem, no bo to w końcu jego potwór został zniszczony. Pewnie coś tam jeszcze Sommers powie. No i nasi bohaterowie trafią właśnie na tą główną arenę, gdzie będą walczyli z rycerzami. Także tyle ode mnie, dzięki, że mnie oglądaliście, panowie i panie, jak zawsze. Piszcie w komentarzach swoje przemyślenia, co o tym myślicie, czy cenicie Lokiego, czy według was Shanks jest całkowitym zdrajcą, dlaczego Shanks walczył z Lokim, też nie mam pojęcia, to jest materiał na 40 minut omówienia, może nagram, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało. Tyle ode mnie, dzięki i do usłyszenia.